Siemanko, kolejny dzień, dzisiaj trochę mglisto. Lecimy Malczanem. I co? I wszystko byłoby fajnie. Wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że coś z tym ogrzewaniem jest nie tak. Tu jest linka wyciągnięta, znaczy od ogrzewania niby. I dotąd to chodzi, ale tu jak włączam wentylator na przykład, to tu leci cały czas zimne powietrze. Tu są wyciągnięte te dwie wajchy. Nie wiem. Ni tak, ni siak, coś nie chce działać. A dzisiaj jeszcze mgła do tego. Opony letnie. Chociaż jest na plusie, to tam spoko. Ale jest zabawa. Malczanem naprawdę jest zabawa. Przydałoby mu się jakieś przeciwmgielne wrzucić. O. Z tyłu chyba świeci. I co, lecimy na warsztat. Dzisiaj testujemy piec firmy Bartmet chyba. O ile dobrze powiedziałem nazwę. Piec firmy Bartmet, piec nadmuchowy właśnie. 25 czy coś koło 30 kW, nie pamiętam dokładnie. Ale to sprawdzę później, bo to na Allegro wszystko kupowane. Dokładnie jakie ma parametry, to wam opowiem coś więcej na miejscu. Rura jest już założona tak naprawdę, znaczy ten system kominowy. System, kilka rurek po prostu. Więc... Ale jeszcze muszę dorobić troszkę. Dzisiaj mi chwilę zejdzie i postaramy się go dzisiaj przetestować, chociaż test będzie taki o tyle o ile, bo co? Bo mamy 0 stopni, no plus 1 może. Zobaczymy, ile ten kocioł zezre paliwa stałego. Kurde, ale na tym piasku fajnie jeździ. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać, więc widzimy się na warsztacie. Już na warsztacie, tylko włączymy światełko, znaczy już dawno. W sumie majstrowałem komin. Tutaj tak to jest podłączone, dwie rurki metrowe, kolanko. Tam wlatujemy w ścianę.
Na tej zasadzie tu wczoraj już troszkę się paliło. Testowałem nadmuchy, wszystko działa. Dzisiaj zobaczymy, jak to będzie dmuchać. Idziemy jeszcze na zewnątrz. Tak to wygląda na zewnątrz. A wejdę na drabinę, to wam pokażę. Zwykłe wieszaki, stare wieszaki do GK na wkrętach. Tutaj dość to solidnie trzyma, nic się nie gnie. Tutaj jedynie tak troszkę słabo, ale może będzie. Mam linki, tu miałem linki zastosować. Ale myślę, że się nie przekrzywi. Powinien być. Dobra, odpalamy i zobaczymy. No i rozpalamy piec. Zaczyna się palić. Gardło jest dość duże. A, kurzy się, dobra. Tu trzeba otworzyć. Okej. Godzinę mamy, która jest? 11. Stopni 3. 3. Dobra, zaczyna się coś tam palić. Coś tam zaczęło się palić. Piec firmy Bartmet. Nie ma tu żadnego lokowania. Cztery rury na dmuchu. Tu sobie na razie zrobiłem taką blaszkę, żeby wiało w tą stronę, bo rurki jeszcze nie dojechały. Cztery nadmuchowe. Tu jest jedna przykryta. Cztery nadmuchy. I co tu jeszcze? Sterownik. Jeszcze nie podpięty, znaczy podpięty tylko na przedłużaczu. Możemy go odpalić. Prum. I co tu się wyświetla? Teraz tak, ustawione jest na 39 stopni. Jak piec się rozgrzeje, to wtedy zaczyna działać wentylator. Tu mamy ustawienie wentylatora na 10 pozycji. Siła nadmuchu.
Czy wiesz, że wątroba jest źródłem witalności Twojego organizmu? Zadbaj o nią, aby zmęczenia, spadek nastroju czy ból w górnej części brzucha nie zepsuły Ci święt.
I 30 stopni to za dużo.
Torkę z
20 można najmniej ustawimy, to ustawimy na 20. I tu 39 stopni. Przy 39 stopniach powinien odpalić się wentylator i zacząć grzać. I na 10. I mamy, zaraz przestanie mrygać, mamy 8 stopni na piecu jak na razie. Tutaj wpięty jest czujnik temperatury do pieca. Jak się rozgrzeje do tam, nie wiem, 39 chyba, czy 8, to zacznie grzać. Piec 25 kW. I co tu jeszcze? No i chyba tyle. Zobaczymy, jak to będzie hulać. Chociaż dzisiaj jest plusowa temperatura, więc tak to będzie średnio. Ale tak czy inaczej, zobaczymy. No i piecyk nam się nagrzał do 40 stopni. I zaczyna dmuchać. Wentylator zaczyna śmigać. No i zobaczymy. Otworzyłem bramę, bo troszkę się nakurzyło, żeby to się wietrzyło. Zobaczymy, co dalej będzie się dziać. Piec jest zasypany cały, na full. Zobaczymy. Piec już się całkiem nieźle rozgrzał. 62 stopnie na piecu. Dość to fajnie tutaj dmucha. Temperatura skoczyła, jest 12 w 15, 20 minut. 7 stopni chyba, czy 8. I rośnie. Już mamy 11. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ja się biorę za sprzątanie tutaj tego syfu, a piec niech się grzeje. 63 idzie do góry. No i dobra. Minęło półtorej godzinki. W zasadzie odkąd się piec rozgrzał, to godzina 15. Na piecu mamy 74 stopnie. I dmucha już tak dość dmucha. W środku jest około 15 stopni. Jeszcze 2-3 stopnie, ale to dla mnie i tak już jest ciepło. Jak coś się robi, ale podgrzeję, bo dzisiaj będę malował. Na tym jest... A, nie widać. Na tym jest koło 13. 2, 4, nie, 14, no, po tej stronie. Po drugiej stronie pieca. A tu jest 14. Więc nie jest źle. Ale wentylację trzeba jeszcze zrobić, bo nie wiem, chyba że te rury się wypalają. Troszkę tu się nakopciło. Rury fioletowe. Rura jest odstawiona od ściany, więc ona też troszkę będzie grzać. I przypominam, że nie ma ocieplenia dachu. Sama blacha. Tylko, więc wydaje mi się, że jest ok. Zobaczymy jeszcze jak z zużyciem drewna. Ale to będę was informował na bieżąco. Jak macie jakieś pytania, to śmiało. Dla mnie jest chyba ok. Tu mamy 12 na 8. To jest ile? 12 na 8. Około 12 na 8. To mamy 96 metrów kwadratowych. Tutaj jest troszeczkę niżej, a z tej strony jest 5 do góry do szczytu. Więc wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem sympatycznie. Jeszcze jakby był dach ocieplony, to by było całkiem fajnie. Tylko że na zewnątrz jest plusowa temperatura, jest +1. Więc zobaczymy, jak temperatura spadnie, to jeszcze wtedy zrobimy test. Na razie jest ok, przymknąłem troszkę popielnik już. Temperaturę ustawiłem na 50 stopni. Jak się wychłodzi, wtedy wentylator się wyłączy i piec się dogrzeje. Myślę, że jest całkiem sympatycznie. Także z pieca to chyba na tyle dzisiaj. On nie jest jeszcze dokładnie podłączony, bo tu będzie malowany dookoła, więc bez sensu na razie zakładać gniazdka. Tam sprzątam dookoła to wszystko i chyba zaczniemy malować. Może jeszcze dziś nawet. To do potem. No i piecyk grzeje dalej, już minęło chyba 7 godzin jak chodzi. Więc po nagrzaniu tam do 16-17 stopni jest fajnie, jak jest troszkę przymknięty tutaj na dole.
I wtedy mam tak około 64 do 70 stopni na piecu. Wentylator nie jest na fulla włączony, na przedostatni bieg. Wtedy tak nie szumi. I temperaturę wtedy utrzymuję w granicach 18 stopni. Ja sobie w koszulce śmigam. <clears throat> No jest, niecałe 18. Prawie 18. Więc fajnie grzeje. Tylko że mówię, na zewnątrz jest plusowa temperatura, jest tam 0 czy plus 1. Więc to nie jest tak miarodajne. Pasowałoby tak z minus 5 lub 10. Ale to będziemy testować dalej. Na razie jest całkiem nieźle, bo te 8 godzin oraz 6 lamp. A to nie, dobra, prąd to kiedy indziej. Zużycie prądu. On ma 96 W, czy 97, czy 98 jakoś tak. Ten wentylator, więc nie jest jakoś tak też aż dużo. No 10 godzin naciągnie kilowat, no. Jakby tak chodził cały czas na full. A ja mówię, ja sobie go tylko włączyłem, jak się rozgrzewał na fulla. A później dałem na dziewiątkę albo na ósemce, jest na ósmym biegu chyba. I dość to fajnie hula. Więc tyle na dziś. Może jeszcze jutro. O, po to był potrzebny. Farba sobie ładnie schnie. Warsztat się maluje. Będzie jasno. Albo nie będzie. Dobra. To kończymy na dziś. Będziemy go jeszcze testować dalej. Więc na razie.